Już po raz trzeci w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach odbyła się premiera spektaklu przygotowanego przez osoby niesłyszące. Tym razem uczestnicy autorskiego programu Sztuka Ciszy, finansowanego ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, zaprezentowali inscenizację teatralną pod tym samym tytułem. Sztuce, której tematami były rzeźba i obróbka, malarstwo oraz muzyka, towarzyszyła wystawa prac plastycznych przygotowana przez członków Teatru Plastycznego S E N.
I dzięki temu, że właśnie widziałem satysfakcję tych osób, że oni mogą być twórcami drobnych jakichś dzieł plastycznych, no wspaniały pomysł się narodził dzięki temu i właśnie zrealizowałem ten pomysł dzisiaj, też pod tą samą nazwą Sztuka Ciszy.
Bohaterowie przedstawienia pokazali ciszę jako jedną z form sztuki. Niezwykle wzruszającym momentem było przekazanie partytury z tekstem, który wcześniej został odśpiewany w formie pantomimy przez osoby niesłyszące jednemu z widzów. Ten gest był swoistym symbolem przekazania głosu osobom słyszącym.
Oglądałem poprzednie premiery Teatru S E N i ta, w tej trzeciej zaskoczyło mnie, że są momenty ciszy. Z reguły ta pantomima i ruch sceniczny oparte były na podbudowie muzyki. Dzisiaj były momenty ciszy i to, że aktorka, która odtwarzała główną rolę, poradziła sobie z tym, z reakcją publiczności, skupieniem na sobie uwagi, uważam, że było no, bardzo ważne. A jednocześnie no, było to jakby nawiązanie do tytułu, do, do sztuki ciszy, że właśnie w ciszy przez ruch, przez gest osoby, które nie słyszą się, spowodowały, że osoby słyszące musiały się do tego dostosować. I w tej ciszy znaleźliśmy wspólny język.
Grudniowa premiera przyciągnęła do sali lustrzanej Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach liczną publiczność, w tym wiele osób na co dzień związanych i reprezentujących kieleckie środowiska osób niepełnosprawnych, i była zwieńczeniem tegorocznych spotkań członków programu. Młodzież i osoby dorosłe przez cały rok uczestniczyły w szeregu inicjatyw, które pozwalały im zwiedzić niedostępne do tej pory przed osobami z dysfunkcją słuchu placówki.
Do momentu tych spotkań oni, mam wrażenie, czuli się takimi obywatelami troszeczkę gorszej kategorii. Natomiast w momencie, kiedy te muzea się dla nas otwierają, kiedy przychodzą państwo przewodnicy, opowiadają im różne szczegóły, różne historie, próbują ich rozbawić, to oni się czują tak naprawdę jak prawdziwi, normalni obywatele świata. I to jest dla nich niezwykle istotne. Poza tym poznawanie tych miejsc to jest też dla nich, to są dla nich przeżycia estetyczne, to są dla nich przeżycia uczuciowe.
Oni potem o tym opowiadają, oni się potem tym dzielą między sobą, oni rozsyłają sobie es em esy, bo czasami mówimy o naszych głuchych, że to es em esy, bo oni bardzo chętnie piszą do siebie, te es em esy są agramatyczne, ale są i to jest ich kontakt. I to ich zbliża też do naszego środowiska, że oni integrują się nie tylko ze sobą, ale też widzą, że mogą pokazać światu coś, co, do czego sami doszli, co sami w sobie rozwinęli. Są tutaj osoby, które były tak pozamykane w jakiejś takiej skorupce, które się nawet nie uśmiechały, nawet do siebie. W tej chwili są otwarte, w tej chwili nie wstydzą się, że migają na ulicy. W tej chwili czują się częścią, tak naprawdę, częścią społeczności.
Na zakończenie widzowie wspólnie z występującymi aktorami Teatru Plastycznego S E N zaśpiewali utwór Cisza z repertuaru Budki Suflera.
Drodzy Państwo, przed Państwem wystąpił wspaniały teatr plastyczny Sen.